Dzień dobry. Mam na imię Bernadetta. Chciałabym Cię zaprosić na szkolenie z podstaw pracy ze świadomością, w którym nauczysz się pracować z kodami traum rodowych, z kodami traum pokoleniowych na poziomie komórkowym. Będzie to praca techniką Life-flow. Kilka zdań o tej technice. Jest to metoda, którą od niedawna Monika Czyżewska nazywa zdrową pełnią. Dla mnie jest to nazwa trochę na wyrost, ponieważ technika Life-flow jest bardzo skuteczna dla ogarnięcia trudnych emocji, które nas spotykają w życiu. Usuwa też negatywne programy mentalne, które odziedziczyliśmy po przodkach. Jednak nie leczy chorób fizycznych, a dla ludzi starszych lub chorych jest niewystarczająca. W związku z tym ja opracowałam technikę Life-Flow Clear, która jest o kilka kroków dalej i również pomaga skutecznie ludziom starszym, chorym i leczy również choroby fizyczne. Natomiast punktem wyjścia jest zawsze najpierw wyleczenie kodów traum pokoleniowych. Bez tego nie można pójść ani głębiej, ani przejść do leczenia na przykład ciała fizycznego. W chwili obecnej mamy trudną sytuację, ponieważ doszły do głosu kody traum pokoleniowych z okresu II wojny światowej. Są to trudne kody, między innymi takie jak mogę umrzeć, jestem zagrożona, muszę się schować, ukryć, ludzie mogą mnie skrzywdzić. Tych kodów może być dużo więcej, bo każdy człowiek ma swój pakiet kodów lękowych. W sumie ilość tych kodów i jakość zależy od tego, jakie były losy naszych dziadków i babć w okresie II wojny światowej.
Ponieważ rzeczywiście koronaparanoja staje się coraz bardziej uciążliwa, postanowiłam, że udostępnię technikę Life-Flow, przynajmniej w jej podstawowym zarysie, bezpłatnie. To też zapraszam Cię do aktywnego udziału w szkoleniu, do wykonywania ćwiczeń, a później do samodzielnej pracy na bazie tego, czego się nauczysz. Oczywiście dla osób, które stwierdzą, że to jest fajna metoda i warto poznać ją dokładnie w całym zakresie, i dla takich, które stwierdzą, że ważny jest dla nich rozwój duchowy, mam zaproszenie do Szkoły Kreatorów Nowej Ery. Z przyjemnością Cię tam zobaczę. Teraz jednak zacznijmy od punktu wyjścia, dzięki któremu po skończonej pracy będziesz miała porównanie tego, co zrobiłaś i jaki osiągnęłaś efekt. Punkt wyjścia to są trzy pytania. Dlaczego praca-ze świadomością jest skuteczna? Jaki jest poziom Twojego zadowolenia z życia, satysfakcji, a więc też szczęścia w tym momencie? Co możesz zrobić, żeby poziom Twojego zadowolenia z życia, poziom Twojego szczęścia wzrósł? Praca-ze-świadomością jest skuteczna z bardzo prostego powodu. Nasz umysł nie rozróżnia tego, co się dzieje w realnej rzeczywistości, od tego, co się dzieje w wyobraźni. Dla niego jest to jedno i to samo. Co oznacza, że każda praca z wyobraźnią przynosi zmianę. Jakość tej zmiany zależy od tego, na ile wiesz, co robisz, Wiesz, gdzie chcesz dokonać zmiany i masz narzędzia, by tej zmiany dokonać. Czyli potrafisz to zrobić. I wszystkie te elementy znajdziesz w metodzie Life Flow oraz w metodzie Life Flow Clear. Drugie pytanie. Jaki jest poziom Twojego zadowolenia z życia w tym momencie? Masz na ekranie obok diagram koła życia. Nawiązuje on do badań i odkryć psychologów już sprzed kilkudziesięciu lat, którzy zajmowali się badaniem tego, od czego zależy poziom szczęścia człowieka w życiu. I na tej podstawie stworzyli heksagon szczęścia. Ten diagram koła życia nawiązuje do tego heksagonu szczęścia. Uznano bowiem, że szczęście człowieka zależy od tego, ile czasu poświęca najważniejszym obszarom swojego życia. I do tych obszarów zaliczyli pracę, rodzinę i przyjaciół, zdrowie, pasję, relaks i rozrywkę. Tutaj na diagramie koła życia masz o dwa obszary więcej, między innymi dołożony jest rozwój duchowy. W tym momencie poproszę Cię, żebyś patrząc na ten diagram życia określiła w skali od 0 do 10, gdzie 0 to jest całkowite niezadowolenie, a 10 to jest maksymalna satysfakcja z życia. Poziom swojego zadowolenia z życia we wszystkich tych obszarach. Pierwsza cyfra, która Ci się pojawi w głowie, będzie cyfrą właściwą, pochodzącą od Ciebie. Każda kolejna idzie już z kodów traum pokoleniowych, więc nie jest Twoja. Weź więc kartkę i wypisz wszystkie wartości na które ocenisz obszary z koła życia. Zwróć uwagę, że łańcuszek jest tak mocny, jak mocne jest najsłabsze ogniwo. Oznacza to, że najniższa wartość, jaką postawiłaś w kole życia, jest poziomem Twojego szczęścia w chwili obecnej. Co zrobić, żeby poziom Twojego zadowolenia i szczęścia w życiu wzrósł? No wystarczy poświęcać odpowiednio dużo czasu, zainteresowania i zaangażowania każdemu z tych obszarów. Na ogół ludzie za dużo czasu poświęcają pracy. Wtedy zaniedbują relacje, przyjaciół, rodzinę. Nie mają czasu na odpoczynek, co w efekcie końcowym powoduje również problemy ze zdrowiem. Zasadniczo jest dość trudno poświęcać jednakową ilość czasu i zainteresowania każdemu z tych obszarów, które są w diagramie koła życia, ponieważ mamy bardzo dużo niezdrowych nawyków. Tak jak już to wiesz, no to wystarczy zacząć z tym pracować. Również praca techniką Life-Flow przyniesie wymierne efekty, które przełożą się na wartości w kole życia. Mam nadzieję, że Twoja praca będzie wytrwała i solidna, tak żeby po zakończonym szkoleniu i później te wartości na Twoim kole życia stale się podnosiły. Tak. Teraz przejdziemy już do podstawowych, bazowych praktyk, które stosuje się w pracy techniką Life Flow, techniką Life Flow Clear i których chciałabym Cię dzisiaj nauczyć. Praca ze świadomością jest zawsze pracą z obecnością, z intencją i świadomym wyborem tego, co chcesz leczyć, czyli z wiedzą. Zacznijmy od tego, czym jest obecność. Istotne zmiany na poziomie świadomości dokonują się dopiero wtedy, gdy jesteś obecna w ciele. Wydawałoby się, że to jest oczywiste. Każdy człowiek jest w ciele. To nie jest ani takie oczywiste, ani takie łatwe. Ponieważ większość ludzi żyje głównie swoimi myślami, czyli przebywa w głowie, a ciało zaczyna czuć dopiero gdy zaczyna ono boleć. To też teraz zróbmy krótkie ćwiczenie, podczas którego nauczysz się obecności w ciele. Zamknij więc oczy. Żeby pracować ze swoim wnętrzem, nie potrzebujesz świata zewnętrznego. Dlatego w pracy ze świadomością pracujemy z zamkniętymi oczami. Zamknij więc oczy. Spokojnie, miarowo oddychasz. Z każdym oddechem wlewasz się do swojego ciała. Jesteś w ciele. Dobrze czujesz całe swoje ciało. A teraz zwróć uwagę, gdzie jest jakby więcej ciebie. To może być każde miejsce w twoim ciele. I to miejsce w tej chwili jest centrum twojej świadomości. Możesz intencją zmieniać centrum swojej świadomości. Jeśli teraz poproszę cię, żebyś przeniosła swoje centrum świadomości do brzucha, to możesz to zrobić.
Przesuń więc intencją swoje centrum świadomości do brzucha. Cała ty jesteś w brzuchu. Dobrze czujesz cały swój brzuch. Proste, prawda? No więc teraz przenieś swoje centrum świadomości do głowy. Cała ty jesteś w głowie. Dobrze czujesz całą swoją głowę. Możesz nawet przenieść swoje centrum świadomości do górnej części głowy. Będąc tam, wystarczy, że powtarzasz komendę. Rozumiem, akceptuję, masz prawo tak się czuć, by wtedy, gdy na przykład odczuwasz ból głowy, skutecznie sobie pomóc. Możesz otworzyć oczy. I to jest pierwsza podstawowa praktyka obecności w ciele, dzięki której możliwe jest skuteczne leczenie na poziomie komórkowym. Druga piękna praktyka, która również podnosi wibrację, to jest praktyka strumienia wdzięczności. Wielu ludzi myśli, że ta bezinteresowna miłość to jest coś dziwnego i trudno jakby w jakikolwiek sposób powiedzieć, co to jest. Jak teraz zrobisz to ćwiczenie, to się przekonasz, że każdy człowiek jest zdolny do bezinteresownej miłości.
Chociaż rzadko mu się to zdarza. Pomyśl teraz o takiej istocie, na widok której zawsze się uśmiechasz i która nigdy cię nie skrzywdziła. Dla większości ludzi taką istotą jest na ogół zwierzak. Kot, pies, papuga, żółw. Spotkałam też kobiety, dla których obiektem bezinteresownej miłości były kwiaty, które hodowały. Dla młodych matek takim obiektem bezinteresownej miłości bywają ich malutkie dzieci. Jednak większość ludzi za obiekt swojej bezinteresownej miłości wybiera zwierzaka. Co by nie było, i koty, i psy, i inne zwierzaki mają poziom wibracji na poziomie 540, czyli na poziomie bezinteresownej miłości. Gdy już to wiesz, zamknij teraz oczy i postaw przed sobą swój obiekt bezinteresownej miłości. Masz. I teraz wysyłaj do tej istoty, którą postawiłaś jako obiekt swojej bezinteresownej miłości, wszystkie pozytywne emocje, jakie do niej czujesz. A więc radość, życzliwość, wdzięczność, czułość. Rób to przez chwilę, tak, żeby stworzył się strumień wdzięczności, który płynie do tej istoty. A teraz pozwól sobie, żeby ten obiekt Twojej bezinteresownej miłości zbladł, przesuń go trochę na bok i intencją zawróć ten strumień w swoim kierunku.
To, co poczułaś w swoim ciele, to jest właśnie bezinteresowna miłość. Możesz tę praktykę powtarzać tak często, jak chcesz i zawsze będzie ci podnosić wibrację, czyli po tej praktyce poczujesz się lepiej. Możesz otworzyć oczy. I trzecia podstawowa praktyka do pracy metodą Life Flow to generowanie światła i miłości. Mam nadzieję, że to dla Ciebie nie za dużo na jeden raz. Więc poproszę Cię jeszcze raz, żebyś zamknęła oczy. Miarowo i spokojnie oddychasz. Z każdym oddechem wlewasz się do swojego ciała. Jesteś w ciele. Dobrze czujesz całe swoje ciało. Teraz opukujesz punkt gamma, który już znasz, i intencją generujesz światło i boską miłość. Światło i boska miłość wypełniają każdą komórkę Twojego ciała i wszystkie przestrzenie międzykomórkowe. Z każdym wdechem, z każdą chwilą światła i miłości jest w Twoim ciele coraz więcej. Nawet jeżeli nie widzisz tego, to w pewnym momencie poczujesz, że robi ci się bardziej ciepło. To odczucie ciepła jest informacją, że wzrasta poziom Twoich wibracji, bo wzrasta poziom światła i miłości w Twoim ciele. Możesz to robić przez kilka chwil, do momentu, aż poczujesz ciepło w całym ciele. Albo zobaczysz, że cała Ty jesteś jak bomba światła.
Możesz już otworzyć oczy. To na dzisiaj wszystko. Polecam Ci praktykowanie zarówno strumienia wdzięczności, jak i generowania światła i boskiej miłości, sprawdzania, gdzie jest Twoje centrum świadomości i bycia w ciele. To Ci ułatwi pracę na poziomie komórkowym. Dziękuję bardzo za Twój udział dzisiejszy. Zapraszam na kolejne spotkanie. Miłego dnia.